Cześć, siemano, ja jestem Marcel, witajcie w takim, myślę, krótkim dosyć infovlogu. Słuchajcie, jak po samym tytule odcinka widzicie, będzie mała przerwa z filmami. Niestety, <laughs> inaczej. Słuchajcie, jadę ogólnie na wakacje na 11 dni. Przez co przez całe 11 dni na kanale u mnie żaden film się nie pojawi. Mam przyjechać prawdopodobnie dopiero 21 czerwca, to jest najwcześniej. No i w tym momencie też najwcześniej 21 czerwca dopiero film u mnie się pojawi. Zobaczę, jeżeli przyjadę wcześniej, to w tym momencie postaram się jeszcze nagrać coś, nie wiem, wieczorem i być może gdzieś tam późno w nocy coś u mnie na kanale jeszcze się pojawi. Jeżeli, nie wiem, przyjadę w nocy, no to w tym momencie raczej już nie będę, myślę, nic nagrywał w nocy. Chyba że, nie wiem, coś mnie skusi i nagram coś. I w tym momencie film pojawi się na następny dzień, ale to już gdzieś tak po południu. I to będzie dopiero 22 czerwiec, to jest poniedziałek. I też ostatnio przez cały tydzień nie miałem w ogóle czasu, żeby cokolwiek nagrywać. Przez co niestety była też mała przerwa. Niestety. No i teraz niestety też jest całe 11 dni. Myślę co najmniej jeden... No, myślę, że maksymalnie 11 dni u mnie na kanale się nic nie pojawi. I tylko jak przyjadę, to od razu będę ruszał z tymi seriami, które już tam miałem, czyli śmieszne filmiki w internecie, plus jeszcze będzie nowa seria do tego. Oczywiście CS-ik będzie dalej. No i też pomału myślę, żeby zacząć nagrywać jeszcze jakąś inną serię. Nie wiem, czy to będzie jakiś horror, czy coś innego, zobaczę. W każdym razie teraz najwcześniej film się pojawi 21 czerwca w niedzielę. Ale to najwcześniej. Także słuchajcie, w tym filmiku krótkim to by było na tyle. Chciałem to nagrać, żebyście wiedzieli, że po prostu będzie taka u mnie przerwa na kanale, żeby wiadomo, nie było takiego, nie wiem, zdziwienia po prostu, że czemu u mnie nic nie ma tyle czasu, żeby było wiadome.
Także co, jeżeli Wam się podobało, krótki infovlog. Jeżeli jak Wam się podobało, no to zostawiacie łapkę w górę, komentujcie. Ci, którzy jeszcze nie subskrybują lub jesteście nowi na kanale, zostawcie subskrypcję z dzwonkiem, żeby nie przegapić żadnego odcinka, który na moim kanale się pojawi. No i mam nadzieję, że do 21 czerwca. Jak nie, to do 22. No i także do następnego odcinka. No i cześć.